Cześć. Dziś pokażę Wam, jak ułożyć szybko i łatwo taką kostkę 3 na 3 na 3. Jest to bardzo łatwa kostka i tak dalej. I bardzo proszę, prawie ułożona. Oglądajcie. Jak niektórzy z Was to jeszcze nie umiem tak szybko układać, ale jak widzicie, mogę sobie ułożyć tak szybko. Dziś się tego nauczymy. To będzie też film taki dla mojego taty, powiedzmy, bo tak mój tatuś nie umiał układać tak szybko, ale przeze mnie się nauczy. No i popatrzcie, jak to teraz ładnie wygląda. Tak mi się układa. To bardzo fajnie. Tak. Niektórzy z Was mogli mnie też prosić o ten film, jak tak szybko i łatwo układać. Ale teraz już przejdźmy do wyjaśnienia. Okej. Na początek musimy sobie wyćwiczyć takie ruchy. Ale tutaj można też takie wolno układać. Ale czym się różnią takie nowe kostki od na przykład takich? Czym się różnią takie kostki od na przykład takich? Jak widzieliście, no to tutaj nie ma tego kółeczka. To ta. Jak widzicie. Teraz zobaczmy, jak ta się układa. Bardzo słabo, nie umiem tą kostkę opanować, bardzo słabo się układa. A to już jest najnowsza. Pokażę Wam kostkę, którą dostałem w 2023. Jak widzicie, tutaj nie ma tych czarnych pasków, co ta. Ta. Ja mam nawet drugą taką samą kostkę. Nie chodzi o taką, tylko o tą. Okej. Druga taka sama. Bo tam w paczuszce była taka sama. Oraz ta, która ma dużo lat. Do niej zaraz wrócimy. Na razie przejdźmy do tego szybkiego układania. Jak widzicie, to tutaj musimy sobie...
Tam jest żółta papa.
Okej. Po prostu to jest super mega. I tak szybko układamy, to tutaj musimy opanować takie... Musimy tak to zrobić, żeby nam się tutaj nie pomyliło. Musimy to sobie... To tutaj musimy sobie opanować. To, że tutaj po prostu Nie będzie nam tutaj to też przeszkadzało, że po prostu tutaj nam nie będzie układało. I tak, to tutaj musimy tak sobie ułożyć. O tak. I żeby tutaj już było prawie ułożona. No i na tym polega szybkie układanie kostki Rubika. Tutaj po prostu ta kostka już troszeczkę słabiej chodzi, a to już jeszcze bardziej słabiej, o tak. I ta tak. I ta sama tak. Mam nadzieję, że Wam się odcineczek spodobał. Ja się z Wami żegnam. Do następnego. Cześć.